Angielskiego?
Uh, in a school.
W szkole.
And my father, he was uh, from the United States.
Mój ojciec pochodził ze Stanów, tak jak ty.
Yeah, just like you, you know. He was a Yankee.
Był Jankesem.
Uh, he used to take me a lot to the movies, you know.
Często zabierał mnie do kina.
I learned. I watched the guys like uh, Bogart, James Cagney.
Oglądałem facetów takich jak Humphrey Bogart i James Cagney.
They, they teach me to talk.
Od nich nauczyłem się mówić.
I like those guys.
Podobali mi się.
I always know one day I'm coming here to the United States.
Wiedziałem, że pewnego dnia przyjadę do Stanów.
So where's your old man now?
Więc gdzie jest twój ojciec? Umarł. Kiedyś.
Sometime.
Gdzieś.
Somewhere.
Mother?
A matka?
Dead too.
Też nie żyje.
What kind of work you do in Cuba, Tony?
Gdzie pracowałeś na Kubie?
This, other side, this, that, construction business.
Pracowałem tu i tam. W budownictwie.
I work a lot with my hands.
Pracowałem fizycznie.
I was in the army.
Byłem w wojsku.
Yeah. Any family in the States, Tony?
Masz rodzinę w Stanach?
Any cousins, brother-in-law, anybody?
Jakiegoś kuzyna albo szwagra?
No, everybody's dead.
Nikogo. Wszyscy zmarli.
You ever been in jail, Tony?
Me?
Byłeś kiedyś w więzieniu?
Jail? No way.
Ja w życiu.
Been in a mental hospital?
W szpitalu dla psychicznie chorych?
Oh, yeah. Boat coming over.
Tylko na tym statku, którym tu przypłynąłem.
What about homosexuality, Tony?
Jesteś homoseksualistą?
You like men, huh?
Lubisz mężczyzn?
You like to dress up like a woman?
Albo przebierać się za kobietę?
What the fuck is wrong with this guy, man?
Chyba mu odbiło.
You kidding me or what?
Żartujesz sobie?
Just answer the questions, Tony.
Odpowiadaj na pytania.
Okay. No. Okay? Fuck no.
Nie, kurwa.
Arrested for vagrancy, marijuana,
Siedziałeś kiedyś za marihuanę?
Never mind.
Nie.
heroin,
No.
Heroinę? Nie.
cocaine.
Kokainę? Nie.
No.